Przebudzenie to proces stricte intelektualny. W przebudzeniu nie musisz chodzić na jogę, nie musisz biegać z, z dymkiem po mieszkaniu, nie musisz kupować gongów, nie musisz jeść czegoś, unikać czegoś, nie musisz chodzić na żadne kursy. Przebudzenie to jest proces stricte intelektualny, który się odbywa kompletnie wewnątrz ciebie i wszystko, co jest na zewnątrz, jest kompletnie nieistotne. Ludzie często mylą przebudzenie z oświeceniem duchowością i z tego wynikają te e, takie wewnętrzne e, konflikty czasami, ale przebudzenie jest procesem stricte intelektualnym i dzisiaj Ci powiem, że w przebudzeniu absolutnie nic nie musisz. Zapraszam. Witam w kolejnym odcinku z serii Przebudzenie. Do tej pory mówiliśmy o tym, że przebudzenie to jest odpowiedź na trzy fundamentalne pytania. Mówiliśmy też o tym, czym się różni przebudzenie od oświecenia wysokiej wibracji duchowości i o etapach przebudzenia i o tym, jak przebudzenie zmieni twoje życie. I dzisiaj chciałem Ci powiedzieć, że w przebudzeniu absolutnie nic nie musisz. Że czego byś nie przeczytał, czego byś nie obejrzał, do jakiejś reklamy byś nie widział, do jakiego kursu nie zostałbyś nagabywany, przebudzenie to jest proces stricte intelektualny i żadne, wszystko to, co dzieje się na zewnątrz ciebie, czyli w twoim otoczeniu, w twoim środowisku, nie ma żadnego wpływu na twoje przebudzenie. Bieganie z dymkiem po mieszkaniu nie przebudza ciebie, wręcz przeciwnie, może zastępować jeden zestaw wierzeń, które cię ograniczają, ten twój punkt wyjściowy, zastępujesz te wierzenia innymi, które cię ograniczają. Bo jak biegasz z tym y, dymkiem po mieszkaniu, no to pytanie, dlaczego, dlaczego, dlaczego z nim biegasz? Wierzysz, że ten dymek coś oczyszcza. Jak oczyszcza coś, no to co oczyszcza? I widzisz, i takim jednym rytua-, rytuałem, z takim jednym rytuałem jest tyle pytań się wiąże, dlatego że taki rytuał może cię więzić w, w kolejnych wierzeniach, które ci nie służą. Krótko mówiąc, taki rytuał nie daje ci mocy, on ci ją odbiera. I mimo że z pozoru, z boku to wszystko wygląda fajnie i, i duchowo, i, i ten, i wszystko jest okej, natomiast nie ma żadnego związku z przebudzeniem. I oczywiście jak lubisz biegać po, po mieszkaniu z dymkiem, to biegaj. Jak masz w tym przyjemność, lubisz ten zapach, czy cokolwiek, czy, czy ten rytuał ci podwyższa twoją wibrację, to biegaj. Tylko to nie ma żadnego związku z przebudzeniem. Bo to znowu często mylimy przebudzenie, intelektualny proces dochodzenia do prawdy o sobie z duchowością. Do duchowości oczywiście dojdziemy, dojdziemy do wysokiej wibracji, jak ją podnosi i tak dalej. Natomiast bieganie z dymkiem nie podnosi twojej wibracji, ponieważ bieganie z dymkiem nic nie robi w kwestii twojego drzewa, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, że z tego drzewa jakby nic nie wyrasta. Bieganie z dymkiem nie podlewa tego drzewa. W bieganiu z dymkiem ty się nie zastanawiasz nad sensem życia, istnienia ciebie tu i teraz, tylko biegasz z dymkiem. No i właśnie dlaczego pytanie? Dlaczego biegasz z dymkiem? W ogóle dlaczego pytanie to jest fascynujące pytanie. I tak naprawdę, jak yy, być może zrobimy taki odcinek, jak przyspieszyć proces przebudzenia, bo dlaczego to jest jedyne pytanie, które warto sobie zadać. Pytanie dlaczego zawsze zgłębi, jaki nie był temat, nad którym w tej chwili myślisz, nad czym teraz rozważasz, dlaczego zawsze wejdzie głębiej. Dlatego dlaczego to najważniejsze pytanie, jakie możesz sobie postawić. O dlaczego zrobimy osobny odcinek. W ogóle czwartą książką, którą piszę, jest, jest Potęga Dlaczego. Bo dlaczego to jest piękne pytanie, które ma ogromny wpływ na twoje życie, na twoje przebudzenie, na twoje szczęście. Skupia się na bardzo wielu pytaniach, na których, na których często się nad nimi nie zastanawiamy. I robimy dużo rzeczy, większość rzeczy, prawie wszystkie rzeczy z nawyku, a w nawyku nie ma dlaczego, w nawyku robimy coś całkiem nieświadomie, a dlaczego właśnie nas uświadamia. Więc dlaczego to jest pytanie, które może przyspieszyć twój proces przebudzenia, ale o tym będzie w innym odcinku. Dzisiaj chciałem ci powiedzieć, że poza tym, że wszystko, co jest poza tobą, wszystko, co jest na zewnątrz, wszystko, co nie dotyka twoich wierzeń, twoich przekonań, twojego sposobu myślenia, twojej perspektywy, nie rozszerza jej, nie, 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 nie kontrybuuje się, jest takie słowo? Nie kontrybuuje się do twojego procesu przebudzenia. Więc jak chodzisz na jogę i masz z tego przyjemność, to chodź na jogę i miej z tego przyjemność. Natomiast nie, nie łudź się, czy też nie oszukuj się, czy nie wmawiaj sobie, że się przebudzasz. Bo ostatnio mówiliśmy o tym, że bardzo łatwo siedzieć na wierzbie I być przekonanym, że siedzisz na gruszce. A wiemy, że gruszki na wierzbie nie rosną. I bardzo dużo osób wchodzi w ten cały proces przebudzenia, duchowości, prawa przyciągania i po jakimś okresie takiej fascynacji, gdzie kurz powoli opada i nie, nie dostrzegają tych gruszek na tym, na tej wierzbie, bo gruszki na wierzbie nie rosną. Więc jeżeli robimy jakieś rytuały, jakieś procesy i w, w wierze, że one nam pomogą w przebudzeniu, to marnujemy swój czas. Jeżeli robimy je tylko dlatego, że lubimy je robić, a większość tego, co robimy, jest może niekoniecznie rytuałem, ale co najmniej rutyną lub nawykiem. I być może zrobię odcinek o tym, jak, jak odróżnić nawyk, rutynę od rytuału, żeby być szczerym po prostu ze sobą. Więc jak biegasz z dymkiem, bo masz z tego przyjemność, to biegaj z dymkiem, bo masz z tego przyjemność. Natomiast nie łudź się, że im więcej z tym dymkiem pobiegasz, tym bardziej się przebudzisz. Nie ma żadnego związku między przebudzeniem a jakimś zewnętrznym procesem, rytuałem, czynnikiem, środowiskiem, pielgrzymką. Nie ma. I tak też jest na przykład, zobacz, jak na przykład spojrzysz na, na religię. Byłem w Chinach e, i tam stałem pod, e, chyba, nie pamiętam, jakie było miasto, e, w Guangzhou chyba, i tam była taka stara, stara świątynia buddyjska i jedna z atrakcji tego miasta. I tam był taki pan, trochę jak mnich, wyglądał taki ubrany w szaty i wygląda bardzo duchowo, religijnie. I ten pan e, robił trzy kroki, e, kłaniał się do świątyni, potem kładł się tak e, plackiem na ziemi, e, leżał tak ze trzy cztery sekundy, wstawał, robił trzy kroki, znowu klęczał, kładł się, wstawał, trzy kroki, klęczał, kładł się, wstawał. I tak stałem z boku i tak sobie myślałem, że jakby ten człowiek wiedział, na czym polega buddyzm, jaki jest jego fundament i, i że oczywiście, bo to była buddyjska świątynia, to by zrozumiał, jak to, co on robi, nie ma żadnego związku z buddyzmem. Że w każdej religii tak naprawdę obudowujemy się rytuałami, które nie mają żadnego związku z, z, z wierzeniem, z samą, z samą istotą religii, z samą, z samą, z samą relacją z Bogiem. Na przykład zobacz, w Kościele katolickim jest kwestia drogi krzyżowej. Ludzie chodzą wokół kościoła, czy tam wokół jakiejś miejscowości, czy jakiejkolwiek by to nie było, od ołtarza do ołtarza i to jako w sobie bardziej jest tradycją niż jakąś praktyką religijną, dlatego że to w żaden sposób ani nie jest wymagane, ani cię, ani nie jest warunkiem, ani nic nie zmienia w twojej relacji z Bogiem. Ale oczywiście jak pójdziesz tam i masz z tego przyjemność, to wszystko jest okej. Ja nie neguję rytuałów, ja nie neguję żadnych praktyk. Ja tylko mówię, żeby być ze sobą szczerym i jeżeli robisz coś, to rób to dla przyjemności, bo lubisz to robić, ale nie łudź się, że to w jakikolwiek sposób cię przebudza. Bo jakby jakakolwiek czynność cię przebudzała, To wszyscy, <laughs> już większość osób chce być przebudzona. Więc byśmy wszyscy biegali z dymkami osiem godzin dziennie po mieszkaniu, jeżeli to miało jakikolwiek wpływ na swoje przebudzenie. Więc przebudzenie to jest intelektualny proces, bo to jest proces obalania swoich wierzeń i zastępowania ich nowymi wierzeniami, nowymi konkluzjami, do których dochodzisz. Ty, indywidualnie ty, i też nikt ci nie może ich narzucić. Dlatego przebudzenie to jest intelekt-, intelektualny i indywidualny proces. Bo żaden autorytet też ci nie może go narzucić. Ja mogę coś powiedzieć, ty możesz to usłyszeć, ale co ty z tym zrobisz, to naprawdę jest twoja indywidualna y, sprawa. To jest twój indywidualny proces y, obserwacji, proces percepcji, proces myślenia, krytycznego myślenia i konkluzji. I ty oczywiście nie musisz się ze mną zgadzać, ale to, co ja mówię, ty to przyjmujesz i co z tym zrobisz, to już naprawdę jest twoje, więc to wszystko dzieje się we, we wnętrzu, we wnętrzu ciebie. Nic, co jest na zewnątrz, nie ma wpływu na przebudzenie. Niektóre procesy lub rytuały mogą stworzyć ci lepsze środowisko do kontemplacji, do rozważania, do myślenia, ale z mojej osobistej tutaj doświadczeń wynika, że przebudzenie to nie jest okej, proces, gdzie mogę sobie usiąść o dziewiętnastej trzydzieści codziennie dziesięć minut i się przebudzać. To jest proces zauważania swoich wierzeń. Krótko mówiąc, doświadczasz czegoś, to doświadczenie rodzi w tobie konkretną e, odpowiedź emocjonalną, czyli albo to jest emocja, albo uczucie. I jak w tym uczuciu, jak ono jest negatywne, nie ma w nim satysfakcji, to za nim stoi wierzenie. I w tym wierzeniu, jak to wierzenie, jak to uczucie zauważysz i do wierzenia dojdziesz, to wtedy następuje moment przebudzenia. Może nie moment przebudzenia, ale to następuje kolejny krok w przebudzeniu. Czyli doświadczenie, uczucie, wierzenie. I jak w tym wierzeniu nie ma, jak ono jest negatywne i ono cię ogranicza, to ono będzie źródłem negatywnych, negatywnego uczucia. I wtedy jak to uczucie zauważysz, zidentyfikujesz to wierzenie, dojdziesz do wniosku, że ono ci nie służy, zastąpisz go nowym i ta nowe wierzenie, ta nowa konkluzja to jest krok do przodu w przebudzeniu. I to nie jest coś, co możesz zaplanować. To nie jest coś, co możesz, yy, mówię, usiąść tam o dziewiętnastej trzydzieści codziennie dziesięć minut się przebudzać. To jest przebudzenie, jeżeli yy, jakikolwiek praktyczny proces w przebudzeniu to jest nic innego jak wyrobić sobie nawyk sprawdzania czy pytania siebie, jak ja się czuję i jaka by nie była ta odpowiedź, zwłaszcza jak ona jest niefajna, to pytanie, dlaczego tak się czuję i Odpowiedź na to pytanie dlaczego będzie wierzeniem, które cię ogranicza. I teraz pytanie, dlaczego ja w to wierzę? Więc widzisz, dlaczego, dlaczego to jest piękne pytanie. Ale nie jest to proces, który można to jakoś ustrukturyzować dziesięć minut dziennie. To nie jest tak jak, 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 poranny, jak poranna rutyna, że wstajesz, idziesz do łazienki, idziesz do kuchni, pijesz kawę, nie wiem, ubierasz się, wychodzisz. Przebudzenie to jest proces, który, który następuje spontanicznie w procesie swojego do, do, doświadczenia życiowego. Dlatego jedynie co możesz tutaj przyspieszyć, to dlaczego, dlaczego, dlaczego i wyrobić sobie nawyk sprawdzania samego ze siebie, samego ze sobą, <laughs> jak ja się czuję, bo ludzie tak naprawdę rzadko myślą o sobie. Dlatego, że egoizm ma bardzo dużo, jest, jest, jest bardzo negatywnie postrzegany, ma bardzo negatywną łatkę przyklejoną i ludzie jak myślą o sobie, to się czują od razu winni, że o sobie myślą. Dlatego ja bym pierwsze co zrobił, to nawet sobie ustawił w, w telefonie jakiś przypominacz, nie wiem, ze trzy cztery razy dziennie, z hasłem po prostu jak się czujesz. Bo jak człowiek zatrzyma się na parę sekund i zastanowi się, jak ja się w tej chwili czuję, to, to to może przyspieszyć proces przebudzenia, bo to jest ta świadomość w tym, jak ja się czuję i dochodzenie do tego, dlaczego ja tak się czuję i do tych wierzeń, które nas ograniczają, to, to jest prawdziwe przebudzenie, intelektualny proces. Natomiast żadne rytuały na zewnątrz e, nic nie zmieniają, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, mogą cię uwięzić w kolejnych wierzeniach, które ci nie służą. Więc ja bym był ostrożny. Z drugiej strony, jeżeli coś ci daje przyjemność, to rób to dla przyjemności. A nie, ale z, z przyjemności, ale bądź sobą szczery i nie łudź, że to cię przebudza. I to chciałbym dzisiaj podkreślić, bo w przebudzeniu nic nie musisz. Absolutnie nic. Nie ma żadnego warunku, który musisz spełnić, żeby się przebudzić, poza świadomym zauważaniem swoich uczuć, identyfikacji wierzeń za tymi uczuciami i pytanie się dlaczego, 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 dochodzenie do tego sedna, bo to dlaczego, dlaczego, dlaczego to jest nic innego jak, jak chodzenie po tym drzewku od listka do korzenia. Czyli tu jest, pojawia się jakieś uczucie, za którym się kryje wierzenie, które jest listkiem tego drzewa. Dlaczego cię sprowadza do gałązki tego drzewa, dlaczego do konara tego drzewa i dlaczego do korzenia tego drzewa. I krótko mówiąc, ten, ten łańcuszek dlaczego, dlaczego, dlaczego skończy cię, sprowadzi cię do tych trzech fundamentalnych pytań, o których mówiliśmy w, w pierwszym odcinku. I dopiero dotykając tych trzech fundamentalnych praw, tych trzech fundamentalnych pytań, robisz krok do przodu w temacie przebudzenia.
Kochani, to chyba tyle na tyle. E, zapraszam na swoją stronę adam alexander kropka org. W kwestii tutaj przebudzenia możesz sobie zostawić swoje pytanie odnośnie przebudzenia i ja e, się zobowiązuję na wszystkie na nie odpowiedzieć. E, w międzyczasie też zapraszam do biblioteki. W bibliotece możesz e, obejrzeć ponad sto niepublikowanych wcześniej rozmów z różnych tutaj formatów spotkań. Jeżeli chcesz temat zgłębić, zgłębić temat, bardziej zgłębić temat. Dziękuję za Twoje wsparcie. Jak ten odcinek Ci się jakikolwiek wartość Tobą w życie wniósł, proszę go polub go jak możesz i subskrybuj jak chcesz. To tyle na tyle. Ściskam, pa.